Zawodnik jest gotów.
Gotów?
Uwaga! Jeśli skończyłeś, rozładuj. Jeżeli komora jest pusta, strzał kontrolny, kabura. Twój czas. Jesteś gotów.
Gotów!
Uwaga!
Aż kurwa!
Jeśli skończyłeś, rozładuj. Jeżeli komora pusta, strzał, kabura, 20.
Strzelec gotów.
Gotów.
Uwaga!
Kurwa.
Jeśli skończyłeś, rozładuj broń do przejrzenia. Wziąłem strzał kontrolny, broń kabura. Twój czas 29,50, 1 mis.
Jesteś gotów?
Gotów?
Uwaga! Jeśli skończyłeś, rozładuj, pokaż broń do sprawdzenia. Sprawdziłem, strzał kontrolny kabura.
Jeżeli jesteś gotów. Uwaga!
Jeśli skończyłeś, do przejrzenia broń. Przejrzałem strzał kontrolny kabura. Twój czas 8,80.
Ten przebieg krótki też.
Jeżeli jesteś gotów, uwaga!
Z jednej ręki to było strzelanie, nie?
Ja ci godzinę spałem, także wiesz.
Jeśli skończyłeś, do przejrzenia broń. Przejrzałem strzał kontrolny kabura.
Gotów?
Gotów.
Uwaga! Jeśli skończyłeś, rozładuj. Broń do przejrzenia. Strzał kontrolny kabura.
Czy jesteś gotowy?
Gotów.
Uwaga! Jeśli skończyłeś, rozładuj. Przejrzałem strzał kontrolny.
Gotów.
Gotów.
Uwaga! Jeżeli rozładuj. Przejrzałem strzał kontrolny kabura. Twój czas 15:38, full house. Gotów.
Gotów.
Uwaga!
A. Awaria toru?
Rozładuj.
Jeśli skończyłeś, rozładuj do przejrzenia, przejrzałem strzał kontrolny kabura. Czy jesteś gotów?
Gotów.
Uwaga. Skończyłeś, rozładuj do przejrzenia. Przejrzałem strzał kontrolny kabura. Twój czas 26,70.
Uwaga!
Jeżeli skończyłeś, wyjdź z samochodu, rozładuj broń. Jeżeli komora jest pusta, strzał kontrolny, kabura.
Gotów.
Uwaga!
Jeżeli skończyłeś, rozładuj. Do przejrzenia broń. Przejrzałem. Strzał kontrolny, kabura.